Siemanko, tutaj Pablo, ósma dwadzieścia i lecimy, kaweczka. Jak co niedzielę analizy kilku walorów. E, gościnie U S D P L N. E, jedna osoba napisała mi komentarz. Dałem jej słowo, że zrobię U S D P L N na następnej analizie. Było to jedenaście dni temu i po prostu mi to wypadło. A gdy czytałem ostatnio wszystkie komentarze, jakie tam, e, napisaliście, e, no to wpadłem na ten komentarz i mi się przypomniało. Także jeśli dałem Ci słowo, e, i nie zrobiłem, to teraz, e, robię i mam nadzieję, że, e, wykorzystasz, e, tą analizę i, <laughs> i nie będziesz miał żalu. Także mea culpa, e, zapomniałem po prostu o tym. Mm, co? Przechodzimy pierw do DAX-a i na DAX-ie sytuacja wygląda następująco. Mm, Wstawiałem na Twittera w piątek swoją pozycję short właśnie z tego miejsca, gdzie mój mazaczek, z tego miejsca i zamykałem ją dokładnie tutaj. E, także jest to wszystko udokumentowane i już Wam pokazuję. Staram się regularnie prowadzić tego Twittera. E, kilka osób tu już wpadło, także, e, zapraszam. Shortuję DAX-a zabezpieczony na break-even, e, i wszystko napisałem o siedemnastej zero zero, że będę zamykać. I wyniki oczywiście też są pokazane, także można wejść śmiało i, e, zobaczyć. Oczywiście też pokażę tutaj. Cała pozycja zamknięta, także tak to wygląda, jeśli chodzi o, e, moją pozycję na DAX-ie. E, trade'ów za dużo w tym tygodniu nie miałem, były ich trzy. Tak, były trzy, dwa break-eveny, jeden take profit, także, e, także tak to, e, wygląda. Chyba albo dwa take profity, nie pamiętam, musiałbym zobaczyć w dzienniku, ale, e, z tego co pamiętam to chyba właśnie, nie pamiętam, czy to był tamten tydzień, czy nie, dobra, zresztą nie ma to większego znaczenia. Mm, Jeśli chodzi o DAX-a, e, co dalej? Mm, Jeśli chodzi o DAX-a, to w tym momencie jest znowu fifty fifty. Dlaczego fifty fifty sytuacja? Ze względu na to, że mamy niedzielę. Mm, Otworzy się dzisiaj rynek, e, w nocy i musimy zobaczyć, co zrobi Azja. No ja będę wtedy spał, więc mnie to totalnie nie obchodzi. I co, e, generalnie Wam powiem? Skoro zlecenia z tego miejsca, które wyznaczyłem tutaj, zostały obronione dokładnie o tej godzinie siedemnastej, o której zamykałem trade'a, e, to s-, e, sytuacja wygląda w następujący sposób. Celem tej obrony zleceń jest wybicie tego szczytu. Także wtedy spodziewam się dojścia do wyższych cen i będzie to przedział cenowy od tysiąc pięćset osiem, y, ty-, piętnaście tysięcy osiemset do piętnaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o moje spojrzenie na DAX. Jeśli będę miał reakcję tutaj korektę, to o dziewiątej rano będę przyglądał się, czy tutaj nie będzie obrony zleceń i czy nie będę sobie tego longował dalej w górę. Mm, Jeśli będę miał podążanie za intencją, Azja zrobi mi tutaj konsolidację. Będzie to dla mnie sygnał na to, że będziemy wybijać ten dołek oraz będziemy wybijać ten dołek, który sobie oznaczyłem literką B i wtedy spodziewam się dojścia ceny do nawet piętnastu tysięcy pięciuset dwudziestu euro. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o DAXika. Co? Nie będę przedłużał, wszystko powiedziałem. Mm.
Przechodzę do euro. Jeśli chodzi o euro, jesteśmy w tym miejscu, o którym mówiłem, że prawdopodobnie zobaczymy zejście pod te dołki i akumulację większej ilości zleceń do tego, żeby wypchać cenę nawet po szczyty. Także jeśli chodzi o euro, jesteśmy cały czas w swingu spadkowym i lokalnie na mniejszym interwale intraday cały czas napieramy w shorty tutaj na grupie. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o euro. Na mniejszym interwale sytuacja wygląda następująco. Ta analiza była na grupie dla uczniów Pro, w Pro Update'cie z strefy poszedł short. Tam były akurat newsy, także dojście do strefy na newsach, obrona zleceń, celem było wybicie dołka B, dołek B został wybity. Mamy powrót do miejsca, w którym oczywiście newsy wystąpiły, czyli standardowa manipulacja, która występuje najczęściej podczas właśnie takich wydarzeń. O tamtej godzinie było wystąpienie Powella, więc tak to wygląda zazwyczaj. Wygląda to w następujący sposób. Cena robi chwilową pompkę, daje jakiś tam impuls zazwyczaj zgodny z intencją długoterminową na rynku lub średnioterminową, czyli w tym przypadku do dołu, wybija dołek i wraca w miejsce tam, gdzie te newsy były w około godzinę. E, także ostatecznie na większym interwale, jeśli handlujecie, to nie ma to dla Was znaczenia i nie powinniście się przejmować newsami. Jeśli handlujecie na interwałach e, intraday typu M piętnaście, M jeden, takich jak ja, no to wtedy to już trochę znaczenia ma. E, jednak jeśli ktoś jest typowo swing traderem, rozgrywa dłuższe pozycje, no to te newsy tak na dobrą sprawę może mieć głęboko w poważaniu, no chyba że na parach jakichś do jena z funtem tam często już się dzieją dzikie rzeczy. Ja osobiście takich par nie handluję, także tak edukacyjnie może komuś dopomogę. Ale dobra, Pablo, co dalej na tym euro ty widzisz? Jeśli chodzi o to, to widzę to w następujący sposób. Skoro miałem wejście tutaj zleceń i został wybity mi dołek, a został mi wybity on nietrendowo, mogę spodziewać się nowe wejścia, nowej intencji w rynek. Co mam na myśli? Skoro ten dołek został mi wybity nietrendowo, doszło do wymiany zleceń, wrzucono zlecenia na wcześniejszych S L-ach, to mogę spodziewać się nawet wybicia tego szczytu. Na ten moment nie mam takiego sygnału. Wchodząc na mniejszy interwał, cały czas mam obronę tych zleceń i spodziewam się mimo wszystko raczej zejścia i przetestowania jeszcze raz tego poziomu, który jest e, właśnie przy cenie jeden kropka zero siedem osiem zero cztery. E, tak to wygląda, jeśli chodzi o moje spojrzenie, także euro mimo wszystko widziałbym na ten moment jeszcze do dołu i przetestowanie tego poziomu i z tego poziomu ewentualna góra po wybicie tego właśnie e, szczytu. Intencja średnioterminowo dalej jest do dołu, długoterminowo euro jest do góry i znajdujemy się w strefie, w której prawdopodobnie wystąpi nam konsolidacja i przez dłuższy czas będziemy po prostu bujać się od minimum do maksimum w jakimś przedziale cenowym ze względu na to, że po prostu osoba, która kreuje rynek, Banki, instytucje, fundusze hedgingowe i tak dalej będą zbierać po prostu swoje zlecenia po to, by wykonać w przyszłości właśnie to, co Wam pokazywałem, większy ruch na e, większym interwale w skali po prostu tygodni, miesięcy po wybicie tego szczytu. Ja generalnie spodziewam się dojścia nawet do ceny jeden kropka zero siedem, tutaj tej bardziej ciemnej strefy, ja sobie to nazywam strefą premium, także na to czekam. Wiem, że tutaj może wejść duża ilość zleceń na to, żeby tą cenę wypchać, jednak nie, nie fokusuję się na tym, że muszą mi to zaliczyć, reaguję na to, co się dzieje na wykresie. Tak jak widzicie, często mogę obstawić coś w analizie, co nie pójdzie po mojej myśli, ale przez to, że mam ograniczone godziny handlu, czyli na przykład dziewiąta, jedenasta sesja Londyn, piętnasta, siedemnasta sesja amerykańska, to te reszta godzin, przez które cena się porusza, jasne, ona się porusza przez resztę godzin, ale ja wtedy w rynku nie jestem, mnie wtedy ten rynek nie interesuje. Przez to mam większą skuteczność, wyrzucam niepotrzebne trady z swojego po prostu, ze swojego handlu i jestem bardziej skuteczny, ograniczając po prostu ilość tych trade'ów, w jakie wchodzę, bo limituje mnie po prostu czas. No, przykład tego DAX-a, tak? Otwierałem pozycję idealnie koło godziny piętnastej i tak jak mam w swoim trading planie, zamykałem go po prostu o siedemnastej. Nie interesowało mnie dal, nie interesuje mnie dalszy los ceny po prostu. Eee, czy to dobre podejście? Dla mnie bardzo dobre i mi daje wyniki. Osobiście uważam, że kiszenie się przy wykresie po sześć osiem godzin, handlowanie jakiegoś, nie wiem, long term swinga dla mnie jest po prostu, nie jest definicją tradingu. Dla mnie trading powinien być czymś, co jest dodatkiem do twojego życia, a nie, że ty siedzisz i dwanaście godzin napierdalasz przy wykresie, bo jest to dla mnie idiotyzm po prostu i nie jest to sposób handlu, który ja po prostu mm, preferuję. Także tak wygląda to, jeśli chodzi o moje spojrzenie na e, metodę moją oraz na moje patrzenie na rynek. Przechodzimy do U S D P L N, bo już się rozgadałem. Jeśli chodzi o U S D P L N, bardzo dobre miejsce na reakcję i ta reakcja nastąpiła. Przez kilka tygodni już mamy do czynienia z korektą, jednak dalej jesteśmy w trendzie spadkowym lokalnie. Nie patrzę na to, co się działo tutaj, bo tutaj już widać, że ten trend jest wzrostowy. Rozpatruję w tym momencie to, z czym mamy do czynienia w tym miejscu, ze względu na to, że nie będę się cofał, kurwa, do dwa tysiące siódmego roku, bo jakie to ma znaczenie? Żadne. Także nie będę tam rysował linii trendu, prowadził jeża za, na smyczy, bo nie ma to kurwa znaczenia. Znaczenie mają zlecenia, które aktualnie są w rynku, a nie które sobie tam czekają pięćdziesiąt lat, bo, bo raczej zdechniemy do tego czasu, zanim tam e, do, dojdziemy. Także jeśli chodzi o U S D P L N, ta strefa dla mnie będzie kluczowa. Ta strefa dla mnie będzie kluczowa.
I czekałbym na cenę cztery dwadzieścia jeden i tutaj ja osobiście nie będę tego handlował, gdyż nie handluję tej pary po prostu. Handluję DAXa, euro najczęściej i to są dwie pary, na których ja się skupiam. Mm, więc ja bym czekał na cenę cztery dwadzieścia jeden, taka cena psychologiczna i stąd spodziewałbym się ewentualnie shortów nawet po wybicie tego dołka, ewentualnie do cztery zero jeden, e, także cztery złote jeden grosz. Mm, I tak bym widział mm, mm, właśnie złotówkę. Także shorty z tego miejsca po dołek lub do tego jeden do trzech, jeden do pięciu R R, także smacznie, smacznie. Tak widzę mm, U S D P L N. Oczywiście musi się pojawić tutaj potwierdzenie, nie wchodzić na pałę. Jeśli ktoś ma problem z tym, jak wygląda potwierdzenie, no to śmiało zapraszam na grupę, jeśli ktoś chce poznać metodologię. Wszystko znajdziecie w opisie. I tyle. Co dalej? Bitcoin. Miejsce, które też wyznaczałem, z którego dojdą te shorty. Możecie sobie cofnąć te analizy, to jest naprawdę na tym Bitcoinie się nic nie zmienia od dłuższego czasu. I robimy konsolę. Co znaczy? Rynek zbiera zlecenia. Po co te zlecenia zbiera? Możemy obstawiać. Skoro mieliśmy mocną pizdę do dołu, że tak powiem kolokwialnie, to po konsolidacji zazwyczaj jest kontynuacja wcześniejszej intencji, która stworzyła konsolidację. Jak widzicie, tutaj mieliśmy też konsolidację. Powstała ona po spadku, także jeśli tutaj powstała konsolidacja, dała kolejny spadek i znowu powstaje konsolidacja, to większa szansa jest na to, że dostaniemy kolejny spadek, czyli dojście do strefy dwudziestu dwóch tysięcy. Na ten moment nie mam tu żadnych, żadnych potwierdzeń na to, żeby Bitcoin miał rosnąć dalej. Potrzebny jest jakiś zapalnik, to może się stano, stać pewnie w przeciągu jednego dnia, wystarczy, że coś się wydarzy i Bitcoin robi mniej więcej jedną świeczkę i tak to wygląda, także można zaryzykować na zakupy tutaj, jeśli ktoś jest fanem handlu na krypto. Ja na tym momencie wycofuję z tego rynku, nie jestem nim zainteresowany, także jeśli chodzi o wzrosty Bitcoina z tego miejsca, jeśli da wzrosty, to celem jest wybicie tych szczytów, ewentualnie dojście do strefy dwudziestu ośmiu tysięcy pięciuset osiemdziesięciu pięciu dolarów lub w głąb tej tutaj szarej strefy, którą mam wyznaczoną. Jednak tak jak mówię, jeśli miałbym obstawiać w swoim, to większe prawdopodobieństwo mam na to, że zakończy się to prawdopodobnie tak i skończymy przy cenie dwudziestu dwóch tysięcy sześciuset czterdziestu ośmiu dolarów na Bitcoinie. Jeśli chodzi o Ethera, Ether zrobi to, co zrobi Bitcoin. Dosłownie jeden do jeden. Także jeśli miałbym obstawiać spadki na Etherze, to byłyby to spadki do tysiąc czterysta siedemdziesiąt osiem. E, co? Nie będę dłużej przedłużał. <laughs> Nie będę dłużej przedłużał. E, tyle miałem do powiedzenia. Mm, mam nadzieję, że film Ci się spodobał. I co? Pozdrawiam serdecznie. Mówi dla Was Pablo. I miłego weekendu Wam życzę. E, I co? W poniedziałek zaczyna się, otwiera się rynek i zapoczy-, rozpoczynamy znowu grę pięciodniową. Pozdrawiam serdecznie i mówi dla Was Pablo. Miłego dnia Wam życzę.